Czas jako następstwo ruchu obrotowego Ziemi. Ziemia, tak jak i pozostałe planety Układu Słonecznego, znajduje się w ciągłym ruchu. Obiegając Słońce, wiruje jednocześnie wokół własnej osi. Efektem tych ruchów są cykliczne zmiany w świecie przyrody. Jednym z najważniejszych następstw ruchu wirowego Ziemi jest zróżnicowanie czasu. Podstawową jednostką czasu wynikającą z ruchu obrotowego Ziemi jest doba, czas pełnego obrotu naszej planety wokół własnej osi. Jednocześnie czas między dwoma kolejnymi górowaniami Słońca. Ze względu na kłopoty wynikające ze zmiany daty w południe, przyjęto, że doba rozpoczyna się w momencie dołowania Słońca, czyli o północy. Średnia doba słoneczna trwa 24 godziny. Prawdziwa doba słoneczna zmienia się w ciągu roku o plus minus jedną minutę. Wynika to ze zmiennej prędkości ruchu obiegowego Ziemi. Ziemia najszybciej porusza się po orbicie wokół słonecznej w pobliżu peryhelium, czyli na początku stycznia, a najwolniej w afelium, czyli na początku lipca. Choć rzeczywisty czas pełnego obrotu Ziemi, tak zwana doba gwiazdowa, wynosi 23 godziny 56 minut i 4 sekundy, ze względów praktycznych czas ten został zaokrąglony do pełnych 24 godzin, a ustanowiona doba trwa od północy danego dnia do północy dnia następnego.
Następstwami ruchu obrotowego Ziemi są występowanie dnia i nocy, dobowy rytm przyrody, pozorna wędrówka Słońca w ciągu dnia i sfery niebieskiej w ciągu nocy, spłaszczenie Ziemi przy biegunach, siła Coriolisa. Wirowanie Ziemi wokół własnej osi wpływa też na kształt kuli ziemskiej. Z ruchem wirowym wiąże się siła odśrodkowa, a w tym przypadku jej wartość jest różna na różnych szerokościach geograficznych. Obiekty umiejscowione na równiku pokonują podczas jednego obrotu Ziemi ponad 40 tysięcy kilometrów, a w ciągu godziny 1666 km 600 metrów. Tymczasem na biegunie, który jest punktem, pozostają one w jednym miejscu – 0 km na godzinę. Z tego też powodu promień równikowy Ziemi jest o ponad 20 km dłuższy od promienia biegunowego i mówimy o spłaszczeniu Ziemi na biegunach. Inną siłą pojawiającą się w efekcie ruchu obrotowego Ziemi jest siła Coriolisa. Powoduje ona odchylenie kierunku ruchu ciał przemieszczających się niezgodnie z osią wschód-zachód. Na półkuli północnej następuje odchylenie w prawo, a na południowej w lewo od kierunku ruchu. Siła ta decyduje o sposobie przemieszczenia się wyżów i niżów barycznych, wpływa na kierunek wiatrów, przebieg prądów morskich oraz intensywność niszczenia podmywanych przez rzeki brzegów. Na podstawie położenia Słońca na nieboskłonie w czasie wykonywania ruchu wirowego wyznaczony został czas słoneczny miejscowy, określany inaczej jako czas lokalny. Czas lokalny jest jednakowy dla wszystkich punktów leżących na tym samym południku, miejscach o jednakowej długości geograficznej. Ponieważ Słońce góruje w danej chwili nad jednym południkiem, to na każdym południku doba zaczyna się i kończy w innym momencie. Słońce przemieszcza się pozornie nad linią horyzontu z prędkością kątową 15 stopni na godzinę. Daje to różnicę 4 minut czasu na każdy stopień długości geograficznej. Na wschód czas jest większy, godzina późniejsza, a na zachód mniejszy, godzina wcześniejsza.
Tak więc rachuba czasu wynikająca z ruchu wirowego Ziemi wygląda następująco. 360 stopni to 24 godziny, jeden pełny obrót. 15 stopni to 1 godzina. 1 stopień to 4 minuty. 15 sekund, sekundy w mierze kątowej to 1/4 stopnia, równa się 1 minuta. Określanie czasu na podstawie położenia Słońca nad linią horyzontu przestało być użyteczne wraz z rozwojem komunikacji. Dokonano podziału kuli ziemskiej na 24 strefy, wyznaczając w ten sposób czas strefowy. Według kryteriów podziału zasięg strefy obejmuje pas o szerokości 15 stopni, różnicę jednej godziny według czasu słonecznego. Jest to pas znajdujący się w odległości 7 stopni 30 sekund w kierunku wschodnim i 7 stopni 30 sekund w kierunku zachodnim od południka środkowego, który wyznacza daną strefę czasową. Podstawą wyznaczenia czasu strefowego jest czas słoneczny na południku zerowym, 0 stopni, który przechodzi przez Greenwich, dzielnica Londynu. Południk Greenwich, uznany za południk początkowy, wyznacza strefę czasu uniwersalnego, UT. Jeżeli w tej strefie jest 12, to w kolejnych strefach położonych na wschód do 180 stopni jest o godzinę później. 13 to 15 stopni east, 14 to 30 stopni east, 15 to 45 stopni east i tak dalej. Zaś w strefach położonych na zachód do 180 stopni o godzinę wcześniej. 11 to 15 stopni west, 10 to 30 stopni west, 9 to 45 stopni west i tak dalej. W Europie obowiązują cztery strefy czasowe. Czas uniwersalny, UT, według południka 0 stopni, zasięg strefy 7 stopni 30 sekund west, a 7 stopni 30 sekund east. Czas środkowoeuropejski według południka 15 stopni east. Zasięg strefy 7 stopni 30 sekund east, a 22 stopnie 30 sekund east. Czas wschodnioeuropejski według południka 30 stopni east, zasięg strefy 22 stopnie 30 sekund east, a 37 stopni 30 sekund east. Czas moskiewski według południka 45 stopni east, zasięg strefy 37 stopni 30 sekund east, a 52 stopnie 30 sekund east.
Często granice nawet niewielkich państw nie pokrywają się z granicami stref czasowych. W przypadku Polski większość terytorium położona jest w strefie czasu środkowoeuropejskiego. Wschodnie krańce znajdują się jednak poza długością geograficzną 22 stopnie 30 sekund East i należą do strefy wyznaczonej przez południk 30 stopni East. Dlatego też czas strefowy okazał się być niepraktyczny z punktu widzenia funkcjonowania wielu krajów. Wprowadzono więc czas urzędowy, nazywany inaczej umownym, obejmujący obszar całych państw, a w przypadku krajów o bardzo dużej rozciągłości równoleżnikowej jednostki administracyjne niższego rzędu, na przykład poszczególne stany w przypadku USA, Kanady czy Australii. W większości państw świata, w Europie wyjątkiem jest Islandia, następuje zmiana czasu co pół roku. W półroczu chłodnym obowiązuje czas zimowy, zaś w ciepłym czas letni. Przesunięcie wskazówek zegara o godzinę do przodu, przejście z czasu zimowego na czas letni, następuje w całej Europie w ostatnią niedzielę marca. O jedną godzinę wstecz, zmiana czasu letniego na zimowy, przesuwamy zegarki w ostatnią niedzielę października. Konsekwencją wyznaczenia stref czasowych jest ustanowienie międzynarodowej linii zmiany daty. Przekraczając ją ze wschodu na zachód, należy dodać jedną dobę, natomiast przy przemieszczaniu się z zachodu na wschód odjąć jedną dobę. Linia zmiany daty przebiega generalnie wzdłuż południka 180 stopni, południka przeciwległego do południka zerowego i pokrywa się z nim na otwartym oceanie. Jednakże w przypadku, gdy południk ten dzieli terytorium jakiegoś państwa, przebieg linii dostosowany jest do granic kraju. Taka sytuacja zachodzi w Kiribati, wyspiarskim państwie na Oceanie Spokojnym.